Halo, halo, dobry wieczór, cześć, witaj bardzo serdecznie. Chociaż nie wiem, u Ciebie może być w tym momencie, kiedy to oglądasz, dzień. Witam Cię z boiska piłkarskiego. Ciekawe, czy zgadniesz, jakie to miasto. Po co się dzisiaj spotykamy? Aby sobie porozmawiać o lodach. Jakie lubisz lody? Czekoladowe, orzechowe, śmietankowe? Czemu zaczynam Tobie mówić o czymś tak smakowitym, co uwielbiają dzieci, uwielbiają dorośli? Nie wiem, czy wiesz, ostatnio oglądam sobie bardzo namiętnie kanał na YouTube niesamowitego podróżnika. Zobacz sobie, nazywa się to Look Life Charm. Jest to facet, który rozkochał w sobie Polskę. A ostatnio bardzo często i namiętnie podróżuje między Warszawą a Śląskiem. Był między innymi w Pszczynie, był także w Bielsku-Białej. Ostatnio wrócił do Warszawy, by ponownie pojechać na przykład do Radomia. Zobacz sobie odcinek 571, w którym nasz bohater Luke nazwał Radom jako miasto City of Ice Creams, czyli miasto jako lodziarnia. Nie będę ci tego teraz tłumaczyć, ale żebyś zrozumiał, o co w tym wszystkim chodzi. Gdzie tkwi sekret? Sekret tego, jak cudze chwalimy, a swego nie znamy, oraz czego możemy się od tego człowieka nauczyć. A mianowicie, kiedy zobaczysz, jak Luke chodzi po ulicy, jak próbuje nawiązywać kontakt z Polakami, to możesz się od niego zainspirować i nauczyć tym, jak on stara się sympatycznie zaczepiać ludzi, witać się z nimi, mówiąc cześć, jak się masz, wszystko dobrze? Pamiętam to pytanie, czy wszystko dobrze, kiedy był w Bielsku-Białej i pytał obcych ludzi. Zastanawiasz się być może, dlaczego zaczepia obcych ludzi. Brzydkie to słowo w polskim języku zaczepia. A to chyba nie tak powinno wyglądać. Dla samego kontaktu, żeby się poznać. Przecież, kiedy Luke wchodzi do jednego ze sklepów, zadaje sprzedawczyni Polce proste pytanie, jak się masz? On odpowiada, dobrze, dobrze. I co za tym idzie? Pani sprzedawczyni mówi do niego, skoro tak dobrze się witamy, masz, zjedz sobie coś. I daje mu na stoliku dwa, jak to mówią, dwie przystawki, żeby sobie spróbował za darmo. A za chwilę zadaje mu pytanie, dobrze, a co w takim razie teraz kupujesz? Jaka znakomita technika sprzedaży. I cóż, można byłoby się pokusić o taki tekst, jaka manipulacja z jej strony. Ale czy warto to robić, skoro jest tak miło, to bawmy się. By na końcu tego procesu sprzedaży popatrzeć na to, jak Luke traktuje sprzedawczynię, czyli daje jej więcej pieniędzy niż kosztował posiłek.
A jeśli zobaczysz odcinek 570, który został nagrany również w Radomiu, ale ma trochę inną formę, to zobaczysz również, jak na sklepu z warzywami, kiedy kupował, to widać banany, daje pani 50 zł, ona mówi nie, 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 za dużo, a on mówi tak, tak, tak. Czyli nie sprzeciwiajmy się, jeśli klient chce nam zapłacić więcej, bo możemy go urazić. Możemy go urazić? Możemy. Bo przecież niedawno czytałem, jak muzułmanie spacerujący po Krupówkach w ramach swojego święta, swojej własnej religii, rozdawali dzieciom, bodajże i biednym osobom, pieniądze. I prosili, żeby im nie odmawiać, bo to bardzo ich urazi. No cóż, nie możemy się z czymś takim kłócić, bo natura ludzka, jeśli chce czynić dobro drugiemu człowiekowi, to nie możemy się temu opierać, bo jest to niemiłe. Traktujmy drugiego człowieka tak, jak on jest naprawdę. I czego nas może uczyć Luke z kanału Look Like Life Charm, Look Life Charms? Tej sympatyczności, tej serdeczności, takiego ciepłego podejścia do człowieka, bo w sprzedaży, sprzedaż powinna na tym polegać. Na miłej atmosferze, a pieniądze to już jest efekt drugorzędny. One nie są najważniejsze w sprzedaży. Żeby była miła atmosfera, to wtedy wszystkim nam z przyjemnością będzie się płaciło, sprzedawało. Nie technika sprzedaży. Dobry kontakt jest najważniejszy. Dzień dobry, od przywitania po małą kurtuazję, potem przechodzimy sobie po właściwy kontekst. Wymieniamy pieniądze na produkt, produkt na pieniądze i niech ta zabawa trwa dalej, bo to wcale nie musi być stresujące, więc od lodziarni po to, żeby się nauczyć, że podróżowanie również dużo daje. Zachęcam. Look Life Charms. Uczmy się, obserwujmy, inspirujmy się, bo również ten człowiek daje mnóstwo fajnej, wartościowej do wykorzystania wiedzy, na przykład z nagrywania materiałów wideo podczas podróży. Zachęcam, rekomenduję. To by było na tyle dzisiaj. Pozdrawiam. Być może już wiesz skąd, jeśli jesteś sympatykiem sportu. Nie powiem tobie, pozdrawiam, cześć.